Witajcie. Dzisiaj przetestujemy piwo z browaru Revolta New Wave Lager 12,4 BLG, 5,5 Alk, 46 IBU, chmiele Citra Mosaic Warrior, słody carapils, pilzneński, wiedeński, drożdże Saflager. Klasyczny lager odkryty na nowo, <clears throat> pełen szlachetnej goryczki i świeżych aromatów amerykańskich chmieli. O, pierwsze piwo, jakie w ogóle kiedykolwiek piję z tego browaru. Zobaczymy, jak smakuje. Kapsel czarny, bez niczego. Na razie nie pieni się jakoś strasznie. Spróbujemy trochę piany zrobić. Ok, piana, jak widać, słaba i zrobiona trochę na siłę. Wygląda też, że szybko się rozpadnie, więc nie liczyłbym tego jako piwo z pianą. Kolor bursztynowy, ciemny. Powiem Wam, że jest to nowa warka. Nie wiem, gdzie tu jest ona napisana, ale to piwo bardzo krótko tu stało. O, no tu mamy napisane. W sumie to nie mamy. No ale dobra, mniejsza z tym. O, jest to nowe piwo w tym sklepie, w którym byłem, więc nie stało tam długo, ale praktycznie nic nie czuję, a chmiele po dłuższym staniu zanikają. Ale może to coś za mną. Jak widzicie, piana już sobie umarła. Więc sprawdźmy, jak to smakuje. Ok, smaku jest bardzo dobre. Na początku takie delikatne, że nic nie czuć. Pod koniec natomiast, gdy już przełykamy, czuć fajną goryczkę. Także myślę, że piwo jest w porządku. Sprawdzę też inne piwa z browaru Revolta. No i tyle. Pozdrawiam.